Hej, cześć, witajcie, z tej strony Spider. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Mods, czyli Minecraft Modyfikacje. Zaczynajmy. Dzisiaj chciałbym Ci przedstawić bardzo fajną modyfikację. Modyfikacja nosi nazwę Reis Minimap. Modyfikacja ta dodaje nam w prawym górnym rogu ekranu taką mapę, y, która podświetla nam y, całe otoczenie, w którym się znajdujemy. Dodatkowo e, pokazuje nam moby, które są zaznaczone na kolor biały i na kolor czerwony oraz e, pokażę Wam wszelkie opcje związane z właśnie tą modyfikacją. Standardowo y, opcję mapy otwieramy pod przyciskiem litery M. Lecz y, tutaj w G-Packu mam domyślną literę N, więc kliknę sobie N i mamy różne opcje mapy. Tutaj widzimy całą nazwę mapy, jej numer i obecną najnowszą wersję. I tutaj mamy Reis Minimap. Tutaj mamy opcję, czy ona ma być włączona, czy nie. Render Type. Tutaj mamy coś takiego związanego z poglądem. Czy mamy widzieć y, Surface, ja mam, y, najlepiej jest brać na Surface, czy na inny wygląd. Dead Point. Dead Point to jest dead point, czyli wtedy, gdy dedniemy, kiedy będzie respawn, to na mapie zaznaczy się taki X i tam będzie pokazane, w którym miejscu y, dednęliśmy. I możemy sobie włączyć, czy te punkty mają być zaznaczone, czy też nie. Mamy kolejną zakładkę, w której jest kilka pomniejszych. Minimap Options. Tutaj mamy wiele różnych związanych opcji z mapą. Map Shape. Tutaj możemy zmienić kształt. Ja akurat sobie wziąłem round. Można zmienić także teksturę mapy. Można wziąć taką lub taką. Map Position, czyli możemy tutaj ustawić mapę, w którym rogu ma być pokazywana. Czy tutaj w prawym dolnym rogu ekranu, czy w lewym górnym rogu ekranu, czy w lewym dolnym rogu ekranu, czy domyślnie. Map Scale, czyli po prostu wielkość mapy. Ja mam auto. I tutaj Large Map Scale. Tutaj y, ja nie biorę żadnych rzeczy, one nic ciekawego nie dają. Large Map Opacity, chodzi tutaj o przeźroczystość mapy, ja mam na sto procent. Large Map Label, tutaj nic nie zmieniamy najczęściej, tutaj też nie, też nie. Y, tutaj możemy zmieniać wielkość tych liter, które się znajdują y, pod mapą. Te litery wskazują nam pozycję, w której się znajdujemy oraz przycisk, którym otwieramy opcję mapy. Ja mam na auto. Default zoom. Tutaj możemy zoomować naszą mapę, czyli ją powiększyć. Ja akurat mam standardowo na pół.
Map Max Type, tutaj nic nie ruszamy i tutaj też nie. Kolejne opcje to Surface Map Options. Tutaj mamy różne opcje związane takie z oświetleniem mapy, czy ona ma być bardziej oświetlona, czy też nie. Ja akurat biorę na dynamic i tutaj nic więcej ciekawego nie znajdziemy. Entities Radar Options. Jest to opcja związana z tymi mobami, które są zaznaczone na biało, czy też na czerwono. Ja mam włączone na Enabled, czyli po prostu wszystkie moby złe zaznaczone na kolor czerwony, dobre zaznaczone na kolor biały. Mam włączone. Wszystkie zakładki mam na Enabled. Marker Options. Tutaj nic nie zmieniamy. Tutaj także nic. Tutaj też nic i tutaj też nic. A teraz przejdźmy też do bardzo ważnej rzeczy, zakładki Waypoints. Najpierw powiem Wam, co to są waypointy. Waypointy to są takie punkty nawigacyjne służące do zaznaczenia sobie miejsca, w którym się znajdujemy. Jeżeli sobie gramy na przykład w jakiejś survivalowej mapce i po prostu yy, znaleźliśmy bardzo fajną lokację i chcemy wyjść na poszukiwanie lepszej, czy też znaleźć sobie yy, coś do jedzenia, czy coś takiego, to możemy sobie zaznaczyć taki waypoint na mapie, ustawić sobie kolor oraz nazwę i automatycznie na mapie będzie wskaźnik tego waypointa, czyli tego punktu nawigacyjnego, do którego chcemy się udać. No to pokażę Wam waypoints i tutaj mamy przycisk Add, klikamy. Waypoint name, czyli nazwę naszego waypointa, ja nam y, domek sobie wpiszę. Tutaj możemy na dole sobie zmieniać kolor. O tak, w taki sposób. O, no ja wziąłem sobie na pomarańczowy i teraz sobie lecę gdzieś y, na poszukiwanie daleko. No i chcę się dostać. No to widzicie tutaj w, yy, na mapie mamy ten pomarańczowy waypoint zaznaczony i do niego możemy się udać. Yy, nie ma tutaj żadnego limitu do pewnej odległości od domku. Yy, to by było na tyle. I jeszcze powiem Wam, że tutaj key config, czyli cała konfiguracja klawiszowa możemy sobie zmieniać. I tutaj, gdzie jest waypoints, możemy dodawać wiele innych waypointów i także możemy je wyłączać, jeżeli mamy ich za dużo. Także to by było na tyle. Pamiętaj, zasubskrybuj mój profil, mój kanał, daj łapkę w górę. To by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć, hej oraz narazka.